Czasem historia zbrodni to tak naprawdę historia ducha. Ducha, który czekał całą dekadę, aż ktoś pozna jego prawdziwe imię. To jest właśnie taka opowieść. Opowieść o mordercy, który narodził się w cieniu zgliszcz, w mieście, które samo straciło swoją tożsamość.
Mamy rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Ta data to właściwie wszystko. To tutaj zaczyna się krwawy szlak, ale też tutaj, w tym momencie, morderca jest jeszcze kompletnie anonimowy. Zanim śledcy w ogóle połączą kropki, minie dziesięć długich lat, a przez ten czas jego sprawa będzie tylko jedną z wielu pożółkich teczek kurzących się gdzieś głęboko w milicyjnych archiwach.
Zanim Wrocław na dobre stał się jego terenem łowieckim, wszystko zaczęło się w Bytomiu. Wyobraźmy sobie mglistą, powojenną noc. To właśnie tam, w mroku zrujnowanych kamienic, pada pierwszy strzał. I pojawia się, cóż, pierwszy dowód. Mały, zupełnie niepozorny przedmiot. Przedmiot, którego prawdziwe znaczenie zostanie odczytane dopiero po dekadzie.
Musimy zrozumieć, gdzie jesteśmy. Ziemie Odzyskane. To brzmi dumnie, ale w rzeczywistości to był taki trochę dziki zachód w sercu Europy. Miejsce, gdzie przeszłość nie istniała, każdy mógł zacząć od nowa, wymyślić siebie. A przemoc, szabrownictwo? To była codzienność. Wprost idealne warunki dla kogoś, kto chce polować, pozostając w cieniu.
Pierwsza jest Anna S., zwykła handlarka. Jej życie kończy kula, kaliber dziewięć milimetrów. Milicja na miejscu zbrodni znajduje tylko jedną samotną, mosiężną łuskę. W tym całym powojennym chaosie to jest praktycznie nic. Sprawa, no cóż, zostaje umorzona z powodu niewykrycia sprawcy. Ale ta łuska, ona nie zapomniała. Czekała. Cierpliwie w milicyjnym magazynie dowodów rzeczonych.
I wtedy przenosimy się do Wrocławia. A może raczej do tego, co zostało z Festung Breslas. To miasto nie jest tu tylko tłem, ono jest niemal wspólnikiem. To jeden wielki labirynt ruin, ciemnych bram, podwórek, gdzie każda twarz jest anonimowa i podejrzana. Miasto, które samo jest jedną wielką, otwartą raną. dwieście czterdzieści cztery tysiące pięćset szesnaście. To nie jest przypadkowa liczba. To oficjalna liczba przestępstw zarejestrowanych w regionie tylko w jednym roku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. Pytanie brzmi, jak w takim morzu bezprawia odnaleźć jedną konkretną kroplę krwi?
I to jest właśnie cały sekret jego niewykrywalności. Kiedy na ulicach co chwila dochodzi do strzelanin, samosądów, bandyckich porachunków, kto by zwrócił uwagę na jeden precyzyjny, niemal chirurgiczny strzał w ciemnym zaułku? Jego zbrodnie były jak szept podczas huraganu. Po prostu ginęły w ogólnym hałasie.
A potem nagle zapada cisza. I trwa dziesięć lat. Co się działo z mordercą z Bytomia? Gdzie był? Czy siedział w więzieniu za jakieś drobniejsze przestępstwo?
A może po prostu przyczaił się, czekał na lepszy moment? Na chwilę, gdy sytuacja w kraju trochę się uspokoi, a polityczna odwilż pozwoli mu znowu, bez większego ryzyka, wyjść na łowy.
Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Wrocław. Morderca wraca do gry. Ale tym razem to już nie jest tylko zabójstwo. To jest coś więcej. Zaczyna zostawiać swój podpis. Po każdej egzekucji zabiera trofeum.
Spójrzmy na tę ewolucję, bo jest fascynująca. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku mamy głośny pistolet wojskowy kaliber dziewięć milimetrów, strzał i szybka ucieczka. Dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, broń jest inna. To cichy sportowy pistolet, kaliber pięć przecinek sześć milimetra, bardziej precyzyjny. I ta najważniejsza zmiana. Morderca już nie ucieka od razu. Podchodzi do swojej ofiary i zabiera jej zegarek. Zbrodnia staje się rytuałem.
Zegarek należący do Chaima N. To miał być symbol władzy mordercy nad ofiarą, symbol jego pychy, a stał się jego pierwszym poważnym błędem, bo czas, który dla ofiary zatrzymał się na zawsze, właśnie zaczął odmierzać ostatnie chwile wolności jej zabójcy.
I wtedy, po serii cichych zabójstw, morderca popełnia kluczowy błąd. Wraca do swojej starej, wysłużonej broni, do pistoletu kaliber dziewięć milimetrów. Prawdopodobnie nie zdaje sobie sprawy, że właśnie podał milicji klucz do swojej przeszłości, do sprawy sprzed dekady.
Mamy więc na stole dwie różne sprawy, dwa różne miasta i dziesięcioletnią przepaść między nimi. Na pierwszy rzut oka nic ich nie łączy, nic, poza jednym małym metalowym szczegółem, kalibrem broni.
I wtedy w laboratorium kryminalistycznym dzieje się coś, co zmienia absolutnie wszystko. Jakiś skrupulatny technik kładzie pod mikroskop dwie łuski, jedną z Bytomia z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, drugą ze świeżej sprawy z Wrocławia. I widzi coś, co wydaje się niemożliwe. Widzi te same unikalne rysy, ten sam charakterystyczny ślad iglicy, ten sam ślad pazura wyciągu. To jak balistyczny odcisk palca. Werdykt jest jeden i nie pozostawia wątpliwości. To ten sam pistolet, a więc ten sam morderca.
I nagle wszystko staje się jasne. To nie jest seria przypadkowych, niezwiązanych ze sobą zabójstw. To metodyczne działanie jednego człowieka. Duch z Bytomia, ta zapomniana sprawa sprzed dekady, właśnie zmaterializował się na ulicach Wrocławia. Śledczy wiedzą już, kogo szukają.
Kim jest ten człowiek? Już niedługo śledczy poznają jego imię i zobaczymy, jak starannie budowany mit mistrza zbrodni, inteligentnego mordercy upada w najbardziej banalny, niemal komiczny sposób.
Pomyślmy o tym. jedenaście lat bezkarności, precyzyjnie planowane zbrodnie i koniec. Koniec, bo patrol milicji zatrzymuje go do rutynowej kontroli na ulicy. A gdy on odruchowo sięga po ukrytą za pazuchą broń, ta zaczepia się o podartą podeszewkę płaszcza. Ten jeden, drobny, absurdalny szczegół kończy jego krwawe panowanie.
Władysław Baczyński, tak się nazywa. W sądzie, po tym jak nie udaje mu się symulować choroby psychicznej, pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Oblicze samozwańczego sędziego i kata. Nie jestem wariatem, mówi, jestem sanitariuszem społeczeństwa. Twierdzi, że usuwał jednostki szkodliwe.
Więc kim tak naprawdę był Władysław Baczyński? Zwykłym szarym obywatelem, który nikomu nie rzucał się w oczy? Mścicielem z misją? A może po prostu pospolitym rabusiem, który zabijał dla zegarka? Symulantem? Czy aroganckim megalomanem, który bawił się z sądem? Prawda jest taka, że każde z tych odbić w pękniętym lustrze jest po części prawdziwe. I każde jest fałszywe.
Sąd nie miał wątpliwości. Nie dał się zwieść jego grze. Wyrok mógł być tylko jeden. Kara śmierci. Wniosek o ułaskawienie zostaje odrzucony. Koniec gry.
siedemnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Sanitariusz społeczeństwa sam zostaje usunięty. Cicho, bez rozgłosu, w zimnych murach wrocławskiego więzienia przy Kleczkowskiej. Cień, który nawiedzał miasto, ostatecznie znika. Historia Władysława Baczyńskiego formalnie się kończy, ale pozostaje jedno, fundamentalne pytanie. Czy to Wrocław, to miasto ruina, stworzyło potwora? Czy może miasto w agonii po prostu potrzebowało swojego kata? I na to pytanie chyba nigdy nie znajdziemy odpowiedzi.